Pompa Tapping Tools jest kompatybilna z wszystkimi głównymi markami osprzętu, a także z narzędziami automatycznymi i wykończeniowymi. Wbudowane czujniki rozpoznają obecność ludzi i automatycznie obniżają ciśnienie wody lub je wyłączają. Strug regulowany to wszechstronne narzędzie zaprojektowane do wygładzania powierzchni wklęsłych, wypukłych i płaskich. Obrotowe nożyce to idealne narzędzie do cięcia idealnie prostych krawędzi. Przecinarki do cegieł to potężne narzędzia zdolne do łamania kamienia jednym uderzeniem. Pył to najbardziej kłopotliwa część wiercenia, więc każde narzędzie, które pomaga go kontrolować, ułatwia i uprzyjemnia pracę. Nakładanie taśmy maskującej jednym ciągłym paskiem jest idealne do dużych projektów. Maszyna do owijania rur została zaprojektowana w celu zwiększenia efektywności owijania taśmą, oszczędzając czas i wysiłek. Stal stop żelaza jest jednym z najmocniejszych, najtwardszych, najbardziej wszechstronnych i najczęściej stosowanych materiałów budowlanych.
Podnośniki płyt kartonowo-gipsowych służą do podnoszenia i utrzymywania płyt na miejscu podczas ich montażu. Nawiertaki stożkowe tworzą otwory w kształcie stożka do montażu śrub i nitów w sposób licujący z powierzchnią. Mogą być również używane do fazowania i gratowania. Rury do zbioru syropu klonowego wymagają ciągłej konserwacji i napraw. Innowacyjna myjka ekranowa czyści szybko i bez wysiłku. Rotacyjna łopata to ręczne, automatyczne narzędzie zaprojektowane do sadzenia kwiatów, warzyw i małych krzewów. Giętarka do rur to narzędzie używane do łatwego gięcia rur z różnych materiałów, takich jak miedź i stal nierdzewna, tworząc różne kąty i krzywizny. Szczotka druciana do czyszczenia patio doskonale nadaje się do usuwania chwastów, trawy i mchu z przestrzeni między płytkami. Wiertła do rozwierania rur delikatnie poszerzają otwór, aby połączyć dwie rury. Ręczna drukarka przenośna EBS drukuje duże znaki szablonowe o wysokości do 5,6 cm w wielu liniach tekstu.
Cyfrowa linijka może mierzyć nawet nieregularne i zakrzywione powierzchnie. Mafell 135F to wyjątkowy dłutownik łańcuchowy wyposażony w solidny silnik 240 V.